Siemano, siemano, z tej strony Truskawa, powrocik, ej. Dzisiaj gramy w Prison Run. Nie wiem, o co w tej grze chodzi, ale zobaczymy. Lecimy do celi pierwszej. Jeżeli uda mi się pobrać, to będzie gra w opisie. Szybko tutaj! A. Dobra, to ja kiedy znajdę celę, gdzie jest wiele osób, to odcięciuję. Tak. O, B, zaraz się zacznie. Więc już jest. Noż! No może teraz. Będzie wiele 10-minutowy filmik, to będzie szukania celi. Dobra. Czymy print. Dobra. Jestem jakiś snajperem. O, jestem snajperem, dobra. Trzeba go zastrzelić? Dobra, dead. Brutalna gra. Dobra, dead. Ale tym się ciężko steruje. Gdzieś darmowe cheaty tutaj samo mi nakierowuje na to. Na go. Dobra. Jest to mega prościzna, to jest prościzna. On chyba wkurzony zaraz wyjdzie. O, o, idzie, idzie. Dostał. Nie. Ej, ciężkie to jest teraz trafić się, spocił się. Nie no, co jest? No, spocenie zwalony. Oto. Dostał. O, headshot. Co jest? Gdzie on jest? A on teraz będzie tu zaczynał.
Nie ma. Nie. Noż, kurde. Kury zapiał. Czekajcie. Nie. Pyk. Ale chcę auto nakierowanie. To takim szło mi lepiej. Lub nie wiem. Jestem jakiś autystyczny. On jest już na trzecim. To nie może przejść. Nie możesz! Dalej. W ogóle dziękuję wam za prawie 300 subów. Lecimy przegonić Ronaldo. 100%. Nie no, aktualnie naszym celem jest Chiki Truskawka. Aktywna wojna z Chiki Truskawka. Musimy przebić. No i to jest mocny cel, bo ma ponad 300 sub, 700 ileś subskrypcji. Dobra, wygraliśmy. Zaraz będzie następna runda. Dobra, jesteśmy aktualnie. Ładuję typa. I proszę, żeby nie był snajperem. No nie, no drugi raz z rzędu snajper. Dobra, lecimy. Dostał. Skubany. Myślisz, że mi dasz radę niby? Nie dasz. Ale co za dasza zrobił? On nie wie, że ja mogę go zastrzelić? Czy, no co, że... Nie, nie piszę. Nie! Gdzie? Strzelamy. Już przy końcu był skubany.
Ha! <laughs> Ale jazda. Imponująca. Interesująca. Imponująca. On zaraz się wkurzy, wyjdzie z gry. Zaraz się wkurzy i wyjdzie z gry. Wiedziałem. Wiedziałem. W tej rundzie będziemy aktualnie już w szóstce. Nie będzie 1v1, będzie 6 osób i aktualnie będzie losowanie. Kurde, nie wiem, jaki tytuł dać. Wasze 42. Jest snajperem. On mnie celuje! A kurwa! Czekaj, musimy na niego patrzeć, gdzie celuje. Na razie, że widzę, że celuje tam na górze. Dobra, ale jazda, jazda, jazda. Tutaj próbuję zeskanować. Nie. Nie! To jest ciężkie. Ej, serio, to jest serio ciężkie. Nie żartuję. Jeżeli będziemy ciągle na celowniku, będzie bez problemu to robił, no to nie wiem, kaplica wtedy. Nie, nie. Jeszcze mam tego wysokiego skina. Uff. Jazda. Nie, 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 nie. Ej, dobra, jestem totalnym prosem, raz tylko mnie zastrzelił. Jestem na prowadzeniu. Nie! A ja chyba muszę się zastanowić, po co ja żyję. Jakie takie dźwięki wydaję. O, dawaj, jazda! I tak się cringe'uję na filmie. Jestem jak na każdym. Bić go! Szmatę. No jesa! Dobra, jazda. Jak będę snajperem na 4 osoby, na 3 osoby. To się serio. Dobra, prawie ja, prawie ja, prawie ja. Aż mi się przypomina taki film Roblox z strzelatkiem.
Każdy to przeskakuje, to ja też. Tam jakieś chemikalia niebezpieczne. Na czym? Nie! Ale to jest tak szybka jazda. No chyba nie wiem, jak celować. Nawet nie celuję. Dobra, to był po prostu speedrun. On nie wie, że się wciska aim lub przytrzymuje się przycisk? Nie wiem. Noż ja! Dobra, kolejna runda, tamten się tak zrage'ował. Ja gdybym tylko umiał montować i nagrywać jak taki cebulcen, fajnie komentować wszystko. Może był popularniejszy. Ja nie w 2 lata 200 subów, nawet nie 300. No może tą ciki truskawkę przebije. Ty śmieciu. Jezu, no nie zdążyłem. To jest tak nie fair. Ja jestem większa od niego. Moim skinem wielkim. Nie będzie wiedział, że to... On chyba nie wie, że to jestem. Nie! Ile mam dolarów? Dużo. Jazda. Spicoda. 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 Nie! Nie no. Tak lecą dolary, bo ten to jest taki spoceniec. Mam wrażenie, że on dosłownie odpalił jakiegoś aimbota. No dosłownie. Nie wiem, bo się tak. Jump. Speed. A, będę tak skakał, to może nie da radę. Mi, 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 mi. No wiadomo, że już cheater. Nie, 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 nie ma szans. Pijemy. Jazda. Będzie tylko z przodu. Zabierz go ktoś ode mnie. Ja nie będę tam biec. Nie, no myślałam, że mam luz. Ej, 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 ej. Kurestwa się tu nie toleruje. Kurestwo nie toleruje. Ajajaj. No ale dobrze sobie poradziłem. Aktualnie. Nie no, dosłownie tak idealnie nakierowuję, że już nie ma szans, że on tego aimbota nie ma. To jest taka kupa kurestwa. Taka kupa kurestwa. Dobra, nara, psychika mi siada.